Jan Paweł drugi przepowiedział przyszłość Polski i spełnia się to w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. To niezwykła historia, która łączy tajemnicę Fatimy z współczesnymi wydarzeniami i prorocze widzenie o przeznaczeniu narodu. Aby w pełni zrozumieć tę narrację, musimy cofnąć się ponad sto lat w czasie, kiedy troje portugalskich dzieci relacjonowało nadprzyrodzone spotkania, które na zawsze zmieniły historię Kościoła katolickiego. W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, na wzgórzach Fatimy, Łucja dos Santos, Francisco i Jacinta Marto twierdzili, że otrzymali wizyty od Matki Bożej, która objawiła im trzy fundamentalne tajemnice o przyszłości ludzkości. Przez ponad sto lat trzecia z tych tajemnic pozostawała otoczona tajemnicą, generując intensywne spekulacje i debaty wśród teologów, historyków i wiernych na całym świecie. Kiedy została w końcu częściowo ujawniona, wielu obserwatorów zauważyło, że opisane wydarzenia zdawały się odbijać echem przez historię dwudziestego wieku z precyzją, która przeciwstawiała się konwencjonalnym wyjaśnieniom. Dwie dewastujące wojny światowe, wzrost i upadek ideologii totalitarnych, głębokie kryzysy w Kościele i radykalne transformacje społeczne zdawały się podążać za prorockim scenariuszem ustanowionym dziesięciolecia wcześniej. Ale według tej współczesnej narracji była jeszcze część tego trzeciego sekretu, która nie została ujawniona, część, która czekała na swój moment spełnienia w historii ludzkości. I to właśnie w tym kontekście, o świcie osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w znaczącej dacie, która oznacza zarówno sto piątą rocznicę urodzin Jana Pawła drugiego, jak i sto ósmą rocznicę pierwszego objawienia w Fatimie, miało miejsce wydarzenie, które połączyłoby wszystkie te historyczne elementy w zaskakujący sposób. Bohaterką tego niezwykłego doświadczenia jest siostra Magdalena Kowalska, pięćdziesięciodwuletnia polska zakonnica, która żyje życiem głębokiej kontemplacji w klasztorze w Łagiewnikach, tym samym świętym miejscu, gdzie święta Faustyna otrzymała objawienia o Bożym Miłosierdziu. Magdalena należy do tej samej kongregacji sióstr Matki Bożej Miłosierdzia i poświęciła trzy dekady swojego istnienia nieustannej adoracji Najświętszego Sakramentu i apostolstwu Bożego Miłosierdzia. To, co czyni siostrę Magdalenę szczególnie interesującą postacią w tej narracji, to właśnie jej dyskretna natura i awersja do jakiejkolwiek formy duchowej rozgłosu. W przeciwieństwie do wielu współczesnych mistyków, którzy szukają niezwykłych doświadczeń, zawsze unikała zjawisk nadprzyrodzonych i prowadziła życie duchowe charakteryzujące się prostotą i normalnością.
Ta cecha jej osobowości, według narracji, była właśnie tym, co uczyniło ją odpowiednim wyborem do otrzymania objawienia tak wielkiej wagi. Według relacji, objawienie się świętego Jana Pawła drugiego przed siostrą Magdaleną było wydarzeniem o niezwykłej nadprzyrodzonej mocy. Obecność świętego papieża manifestowała się z autorytetem przekraczającym ziemskie wymiary, promieniując światłem, które zdawało się emanować bezpośrednio z boskiego tronu, ale niosąc w oczach głęboki smutek, który dotykał duszy zakonnicy będącej świadkiem zjawiska. Komunikacja odbywała się po polsku, wspólnym języku ojczystym świętego i widzącego, tworząc intymną i kulturową więź, która nadawała jeszcze większe znaczenie przesłaniu. Jan Paweł drugi przedstawił się jako posiadacz specjalnego pozwolenia od Ojca Wiecznego na ujawnienie aspektów proroctw Fatimy, które jeszcze nie zostały spełnione w historii ludzkości. Centralne przesłanie, które przyniósł Jan Paweł drugi, skupiało się na przejściu z ery boskiego miłosierdzia do okresu boskiej sprawiedliwości. Podczas swojego pontyfikatu, wyjaśnił, miał pełny dostęp do sekretów Fatimy, włączając w to części, których nie mógł ujawnić publicznie w roku dwutysięcznym, kiedy Kościół oficjalnie ujawnił trzeci sekret. Powód tego zatrzymania, według jego wyjaśnienia, był taki, że ani Kościół, ani świat nie były przygotowane na zrozumienie pełnego znaczenia tych objawień. Narracja przedstawia teologiczną perspektywę na boską cierpliwość, wyjaśniając, że ludzkość otrzymała niezwykły okres łaski po objawieniach fatimskich, czas, podczas którego wstawiennictwo Matki Bożej dosłownie powstrzymywało manifestację boskiej sprawiedliwości. Ale ten okres, według objawienia, posiadał granice ustalone przez samą naturę boskiej sprawiedliwości, a gdy te granice zostaną osiągnięte, nawet mariańskie wstawiennictwo nie mogłoby zapobiec następnym wydarzeniom. Jan Paweł drugi następnie przystąpił do szczegółowej analizy tego, jak ludzkość doszła do tego krytycznego momentu w historii. Objawienia fatimskie, wyjaśnił, przyszły z konkretnymi ostrzeżeniami o dwóch wielkich wojnach światowych, o szerzeniu się destrukcyjnych ideologii pochodzących z Rosji, które pochłonęłyby świat, jeśli ten naród nie zostanie poświęcony niepokalanemu sercu Maryi zgodnie z żądaniem, o apostazji, która wniknie nawet do wnętrza Kościoła, i o ostatecznej karze, która nadejdzie, jeśli ludzkość nie nawróci się szczerze. Obie wojny światowe wydarzyły się dokładnie tak, jak przepowiedziano, z czasową i geograficzną precyzją, która przekonałaby nawet największych sceptyków o nadprzyrodzonym pochodzeniu tych objawień.
Poświęcenie Rosji jednak nie zostało dokonane dokładnie tak, jak Matka Boża żądała, czyli z wyraźnym wspomnieniem tego konkretnego kraju w uroczystej ceremonii jednoczącej wszystkich biskupów świata katolickiego. W konsekwencji tego niepełnego poświęcenia, ideologiczne błędy pochodzące z Rosji rozprzestrzeniły się po całej ziemi w sposób jeszcze bardziej niszczący niż jakakolwiek konwencjonalna wojna militarna. Komunizm, wojujący ateizm i inne ideologie materialistyczne głęboko wpłynęły na myślenie globalne, tworząc podziały społeczne, rodzinne i duchowe, które utrzymują się do dziś. Kryzys w Kościele także manifestował się zgodnie z przepowiedniami, z podziałami między kardynałami i biskupami w kwestiach fundamentalnych doktryny katolickiej oraz skandalami, które skompromitowały moralną wiarygodność instytucji przed światem. Ale była jeszcze część proroctw Fatimy, która pozostawała do spełnienia, i ta była właśnie najbardziej znacząca ze wszystkich. Ostateczna kara przewidziana dla ludzkości, która upierałaby się przy swojej rebelii przeciwko Stwórcy, pomimo wszystkich ostrzeżeń i możliwości nawrócenia oferowanych przez historię, stanowiła najbardziej dramatyczny element objawień. Kiedy boskość stwierdziła, że świat nie tylko odrzucił mariańskie apele, ale zintensyfikował swoją rebelię, zostało udzielone pozwolenie na ujawnienie ostatecznych wydarzeń, które jeszcze musiały nastąpić przed ustanowieniem Mariańskiego Królestwa na oczyszczonej ziemi. Opis tej ostatecznej kary obejmuje trzy dni całkowitej ciemności, które pokryją całą planetę, podczas których siły demoniczne będą pojawiać się wizualnie, by szerzyć terror wśród ludzkości. W tym okresie tylko ci, którzy pozostaną w swoich domach z zapalonymi poświęconymi świecami, wodą święconą, poświęconymi krucyfiksami i różańcami w rękach, będą całkowicie chronieni przed zewnętrznymi niebezpieczeństwami. Każda osoba, która odważyłaby się wyjść z domu podczas tych trzech dni, stanęłaby w obliczu natychmiastowych śmiertelnych konsekwencji. Po tej nadprzyrodzonej ciemności, oczyszczający ogień stąpiłby z nieba, całkowicie odnawiając stworzenie i oddzielając wiernych od buntowników według kryteriów znanych w całości jedynie boskiej mądrości. Ta puryfikacja nie byłaby aktem zemsty, ale raczej jak działanie rolnika, który usuwa chwasty, by pozwolić dobrym roślinom rosnąć i prosperować. Następna transformacja byłaby radykalna i wszechobejmująca. Jan Paweł drugi opisał, jak po tych trzech dniach boskość wyśle kompletne odnowienie całego stworzenia, funkcjonujące jak nowy chrzest dla całej ziemi. Byłyby znaczące zmiany w samej fizycznej strukturze planety, z górami zmieniającymi pozycję, rzekami płynącymi w nowych korytek i samą osią ziemską dostosowaną przez bezpośrednią boską interwencję.
Wiele regionów świata zostałoby całkowicie przekształconych geograficznie, niektóre zatopione przez wody, inne podniesione ponad poprzedni poziom. Wszystko to w celu przygotowania nowej ziemi odpowiedniej dla duchowo odnowionej ludzkości. Ta puryfikacja szczególnie dotknęłaby tych, którzy uporczywie odrzucali boskość przez całe swoje życie. Statystyka przedstawiona w objawieniu jest trzeźwa i znacząca. Około dwóch trzecich obecnej ludzkości nie przetrwałoby tej transformacji. Nie z powodu boskiej okrucieństwa, ale dlatego, że ich dusze nie byłyby przygotowane na życie w odnowionym świecie, który był tworzony na nowo. Przygotowanie duchowe byłoby więc czynnikiem decydującym o przetrwaniu podczas tego okresu przejściowego. Kiedy siostra Magdalena zapytała o czas, w którym te wydarzenia miałyby nastąpić, Jan Paweł drugi odpowiedział, że byłoby to wcześniej, niż wielu sobie wyobraża. Znaki już się manifestowały przez głębokie duchowe podziały charakteryzujące współczesny świat. Rodziny niszczone przez ideologie przeciwne boskiemu planowi, wiara atakowana nawet wewnątrz samego Kościoła i wielu przywódców religijnych nauczających doktryn przeciwnych tradycyjnie objawionej prawdzie. Ale najjaśniejszym znakiem byłoby, gdy Rosja zostałaby w końcu poświęcona niepokalanemu sercu dokładnie tak, jak Matka Boża pierwotnie żądała. Kiedy to konkretne poświęcenie zostałoby dokonane, nawrócenie Rosji wstrząsnęłoby całym światem. W ciągu tygodni ten naród stałby się niezwykłym przykładem wiary katolickiej dla wszystkich innych narodów świata. Paradoksalnie, ten cud służyłby także jako znak, że nadszedł czas ostatecznej puryfikacji, demonstrując, że boskość wyczerpała wszystkie możliwości manifestowania miłosierdzia ludzkości przed przystąpieniem do nieuniknionej sprawiedliwości. W tym punkcie objawienia Jan Paweł drugi skierował swoją uwagę szczególnie na misję Polski w tych ostatecznych czasach, ujawniając profetyczne aspekty przyszłości tego narodu, które miałyby się spełniać w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Tak jak boskość wybrała ten błogosławiony naród, by dać światu papieża, który pomógłby obalić ateistyczny komunizm, i tak jak wybrała Polkę świętą Faustynę, by ujawnić nabożeństwo do Bożego Miłosierdzia, które przygotowałoby ludzkość na te czasy, raz jeszcze wybierała Polskę do absolutnie kluczowej misji w nadchodzącej puryfikacji. Polska funkcjonowałaby jako współczesna duchowa arka podczas Wielkiego Odnowienia, specjalnie chroniona przez Matkę Bożą Częstochowską. Podczas gdy inne narody przechodziłyby przez surowe próby podczas okresu puryfikacji, wiara katolicka pozostałaby czysta i silna w Polsce. Z Polski wyłoniliby się nowi apostołowie, którzy pomogliby odbudować odnowiony świat po puryfikacji. Polscy katolicy otrzymali szczególną odpowiedzialność w tej profetycznej narracji.
Tak jak heroicznie opierali się komunizmowi, który próbował zniszczyć ich wiarę przez dziesięciolecia ucisku, teraz powinni opierać się współczesnym ideologiom, które atakują tradycyjną rodzinę i Kościół. Staliby się strażnikami katolickiej prawdy i propagatorami nabożeństwa do Niepokalanego Serca Maryi. Objawienie przedstawia Polskę jako przyszłe centrum, z którego wyruszy ewangelizacja odnowionego świata. Po puryfikacji, gdy ziemia zostanie przekształcona, polscy misjonarze zaniosą czystą wiarę katolicką do wszystkich zakątków nowego świata. Z tego powodu kluczowe byłoby, aby ten naród pozostał wierny katolickiej tradycji w teraźniejszości, by być przygotowanym na tę chwalebną przyszłą misję. Jeśli po raz pierwszy odkrywasz te niezwykłe objawienia o przyszłości ludzkości i profetycznej roli Polski, nie przegap żadnego szczegółu tego dochodzenia, które prowadzimy. Aktywuj dzwonek powiadomień i zapisz się teraz do naszego kanału, aby mieć pełny dostęp do ekskluzywnych dokumentów o proroctwach, tajemnicach Kościoła i wydarzeniach, które kształtują naszą przyszłość. To historie, których nie znajdziesz nigdzie indziej, przedstawione z głębią i troską, na jaką zasługują. Twoja podróż odkrywania dopiero się rozpoczyna. Jan Paweł drugi poinstruował, że naród polski powinien zostać poinformowany, że Matka Boża Częstochowska będzie ich chronić w trudnych momentach, ale w zamian powinni być wierni modlitwie różańcowej, nabożeństwu pierwszych sobót i, przede wszystkim, osobistemu poświęceniu Niepokalanemu Sercu Maryi. Każda polska rodzina powinna przekształcić się w małe sanktuarium maryjne, gdzie wiara byłaby przeżywana z czystością i radością. Objawienie określiło konkretne kryteria dla tych, którzy przetrwają puryfikację. Wszyscy, którzy prawdziwie kochają Jezusa i Maryję, którzy odmawiają różaniec codziennie, żyją w stanie łaski uświęcającej przez regularne uczestnictwo w sakramentach, wiernie praktykują nabożeństwo pierwszych sobót i wykazują szczerą miłość do potrzebujących. Te osoby nie tylko przetrwają, ale staną się założycielami nowej ludzkości. Podczas puryfikacji aniołowie Boży utworzą niewidzialną ochronę nad domami wiernych. Te osoby przeżyją wyjątkowe i niezwykłe doświadczenie. Podczas gdy świat wokół nich zostanie radykalnie przekształcony, one pozostaną w całkowitym pokoju, podtrzymywane bezpośrednio przez boską moc. Nie będą odczuwać głodu, pragnienia ani strachu, ale przeżyją trzy dni ciągłej modlitwy i mistycznego zjednoczenia z boskością.
Po puryfikacji rozpocznie się cywilizacja miłości, którą Kościół zawsze teoretycznie proklamował. Nie będzie już rządów ludzkich takich, jakie znamy obecnie, ponieważ Jezus Chrystus będzie panował bezpośrednio przez całkowicie przemienione serca. Wszyscy będą dzielić zasoby w doskonałej braterskiej miłości. Praca stanie się źródłem czystej radości, ponieważ każda osoba będzie robić dokładnie to, do czego boskość ją pierwotnie stworzyła. Sama natura uczestniczyłaby w tym odnowieniu w niezwykły sposób. Dzikie zwierzęta stałyby się łagodne i przyjazne, trujące rośliny całkowicie zniknęłyby z planety, choroby przestałyby istnieć, a nawet klimat byłby doskonale zrównoważony. Ziemia produkowałaby obfite owoce bez potrzeby ciężkiej pracy, a doskonała harmonia panowałaby wśród wszystkich boskich stworzeń. Najbardziej znaczącym aspektem tej transformacji byłoby to, co stałoby się z ocalałymi ludźmi. Ci, którzy przejdą przez puryfikację, mieliby swoje serca całkowicie duchowo przemienione. Kłamanie, kradzież czy posiadanie nieczystych myśli stałyby się praktycznymi niemożliwościami. Boska miłość przepływałaby przez każdą osobę tak intensywnie, że wszyscy żyliby naturalnie jak święci. Miasta byłyby odbudowane zgodnie z konkretnymi boskimi planami. Rodziny mieszkałyby w pięknych, choć prostych domach, a wszystkie dzieci rodziłyby się z wrodzonym poznaniem boskości. Nikt nie musiałby formalnie uczyć się religii, ponieważ wszyscy znaliby Jezusa i Maryję bezpośrednio w swoich sercach, edukowane przez świętych, którzy zmartwychwstaliby specjalnie do tej edukacyjnej misji. Ten okres pokoju trwałby około tysiąca lat. Całe pokolenia rodziłyby się, dorastały i umierały w doskonałej świętości. Byłby to dosłownie raj ustanowiony na ziemi, czas, w którym ludzkość doświadczałaby życia dokładnie tak, jak boskość zawsze pragnęła od początku pierwotnego stworzenia. Objawienie zakończyło się zapewnieniem Jana Pawła drugiego, że z nieba wstawia się szczególnie za Polską i za wszystkich tych, którzy szerzą to przesłanie nadziei. Matka Boża, uznana za królową Polski, otoczyłaby ten ukochany naród swoją specjalną macierzyńską troską, a w duchu zawsze pozostawałby obecny z polskimi katolikami, którzy pozostaną wierni objawionej prawdzie aż do końca czasów. Ta niezwykła narracja łączy elementy historyczne, starożytne proroctwa i współczesne wydarzenia, sugerując, że profetyczne słowa Jana Pawła drugiego o szczególnej przyszłości Polski znajdowałyby spełnienie w wydarzeniach i tendencjach obserwowalnych w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, tworząc fascynujący pomost między tradycyjną duchowością a współczesnymi realiami geopolitycznymi.
To objawienie o profetycznym przeznaczeniu Polski i wydarzeniach, które rozwijają się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, to przesłanie, które musi dotrzeć do jak największej liczby osób. Jeśli ta narracja dotknęła Twoje serce lub wzbudziła Twoją ciekawość na temat tajemnic otaczających nasze czasy, udostępnij ten film swoim rodzinom, przyjaciołom i w swoich mediach społecznościowych. Każde udostępnienie może być iskrą, która oświetli drogę komuś poszukującemu odpowiedzi na to, co dzieje się w naszym świecie. Razem możemy szerzyć to przesłanie nadziei i duchowego przygotowania dla tych, którzy potrzebują go usłyszeć.